Bum! Siemano! Właśnie wróciłem, i muszę zrobić jeszcze fryzurę przed całym Top Dealsem już. Właśnie widziałem z buszu, nabrałem trochę animuszu. Jest Top Deal szalony, będzie dzisiaj każdy widz zaskoczony, bo prosiliście nas o hype'a i spełniamy wasze życzenia. Zrobiliśmy mega duże zamówienie, abyśmy zrobić mogli dla was mega cenę na miareczki hype'a. Obecnie one się sprzedają bardzo dobrze w cenie 89 zł. Hype, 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 ale słuchajcie, chodzi o to, żeby po prostu one zalały ten kraj, więc docencie to, co dla was robimy. Z 89 zł robimy dla was 49 zł. To jest prawie połowa ceny.
Zobaczcie, jakie to jest wykonanie. Jakościóweczka, tu jest poliwęglan czarny z logiem Hype'a, rzepek do spinania. Tak to wygląda złożone. Nawet powiem wam, że oryginalnie jest tak złożone, jest jeszcze wygodniej, jak zrobi się tak. Bo jest wtedy jeszcze mniej miejsca, zajmuje praktycznie do
Pokaż, rozłóż tą miareczkę, pokaż, jak ona cała wygląda.
każdego
Może połóżmy ją na podłodze, na podłodze, na podłodze, Krzychu. Ja ją przejadę, pokażę, jak to wygląda. Tak to wygląda od Hype'a. Jest taki rekinek, który wyskakuje z japy. Napis Hype Tackle i mamy magiczną barierę 130 cm. I jeszcze jest zakończona też
133,5.
plastikiem na końcu, takim tak, żeby wytrzymała twarda miarka. Słuchajcie, po to, aby promowała markę Hype Tackle nad wodą. Słuchajcie, to jest cena tylko do tak zwanej redukcji stoku, bo mówimy, żeby zrobić taką cenę, to po prostu musieliśmy zrobić potężne, potężne zamówienie, więc zamówienie jest zrobione, jak zrobimy redukcję ceny, no to wraca do 89 zł. W 89 zł sprzedaje się codziennie, więc robimy mega ukłon, więc kto pierwszy niech łapie, wysyłajcie do swoich ziomków, bierzcie po kilka dla ziomków prezenty.
Powiedzieliśmy ile? Nie powiedzieliśmy. No właśnie.
49 zł z 89, to jest prawie połowa, także to jest największy banger tutaj w tym wszystkim. Postanowiliśmy zrezygnować ze swojej marży na rzecz promocji marki, także to jest mały ukłon od nas w stronę waszą, a teraz lecimy z regularnym Top Dealsem. Zobaczcie, jak to będzie dzisiaj wyglądało. W skrócie wam pokażę. Będą slidery, będą jerki, będą duże przynęty i herringi. Wiem, że je chcieliście, więc ktoś tam przewidział już w komentarzach, że będą herringi, podbieraki i sporo ciekawostek, takich jak na przykład wędki do łowienia sandaczy ze złotymi przelotkami.
No,
Więc lecimy, <laughs> lecimy, Krzych, lecimy.
złota, skromny. Słuchaj, to tak, po kolei sobie pójdziemy. To może delfina sobie zostawmy na później, natomiast tak. Sliderki, szesnastki, nasze kolory limitowane. Ponieważ mamy ich jeszcze sporo, a teraz jest fajny okres, bo zaczyna się okres wielkiego żarcia dużych drapieżników, więc takie przynęty na pewno mogą wam fajnie na jesieni hulać.
No. Tutaj musimy przyznać, że liczyliśmy na po prostu większą sprzedaż tych jerków, ale no niestety producent dał nam za wysoką cenę na nie. 190.
Była wysoka cena i tutaj jest podobna sytuacja troszeczkę, też bardzo musieliśmy, brzydko mówiąc, ściągnąć portki, zejść z naszej marży. Dlatego teraz taki zestaw sliderków, 5 sztuk.
No niestety zarobił tutaj Fox, a nie my przy tym wszystkim.
Trochę tak. Zestaw pięciu.
Fox złoił nam tyłki po prostu tą ceną. Nie ma trzeba serdecznie, trzeba powiedzieć, złoili nas po prostu niemiłosiernie.
No. Wyjściowo 199, jak się przyjrzycie, ja już tutaj na sklepie już robiłem 169, żeby trochę ta sprzedaż drgnęła. Coś tam drgnęło, ale niespecjalnie, natomiast teraz możecie te jerki wyrwać. Czyli powiedzmy od regularnej ceny 995 zł za taki zestaw byście musieli zapłacić. W tej chwili płacicie, pozamieniliśmy cyferki po prostu. Taka mała tutaj kosmetyczna sztuczka, 599 zrobiliśmy. Także po 120 zł od łebka to już jest praktycznie po kosztach. Także jest fajna dla fanów marki, dla kolekcjonerów, ale też dla wędkarzy użytkowo, tak?
Czyli mamy, tak. Tak, bo one też na grzbiecie mają napis Pleciona, tak?
Może szybko pokażę, tak?
Pleciona X Edition.
Każdy jeden z nich będzie miał taki, ja w jednym pokażę.
Każdy jeden jest przez nas projektowany. No tu na pewno cena zrobiła, o proszę.
Zobaczcie. Coś takiego. Na każdym z tych jerków macie taki napis, więc też nie lada gratka, po prostu dla fanów i kolekcjonerów.
Tak, jest to kolekcjonerskie, jeżeli chcecie wspierać Plecionę, to jak najbardziej bierzcie ten zestawik. Jest to duża...
Wspierać Foxa. Foxa wspierać, bo my już...
No, <laughs> słuchaj, Fox już został wsparty na samym początku, jak od nich to kupiliśmy, tak?
<laughs> No.
Teraz trzeba <laughs> wesprzeć Plecionę, żeby Pleciona miała kasę na produkty marki Hype Tackle i po prostu...
A propos, widziałeś, co do mnie przyszło?
A, właśnie, a propos Hype Tackle, to zobaczcie, prosiliście o kasty, już kasty są, niebawem będą na stronie ciężkie kasty od Hype Tackle.
A? No i myślę, że spodziewajcie się lada moment filmu z nową serią, znaczy z uzupełnieniem pierwszej serii H2, także śledźcie nasz kanał.
Tak.
Słuchaj, lecimy dalej. Westin, to są przypomnienia bardziej, natomiast dziwię się, że jest tak niska sprzedaż tego jerka, bo to jest jerk za 89 zł.
Swim.
My go w tej chwili zrobiliśmy na...
Bo wiesz co, bo była zła cena, bo cena promocja się skończyła jego. Także on był chwilę i wróciła cena na normalną, dlatego.
Okej, to macie za pół ceny, rozumiem. Właśnie też już, kurczę, uzgodniłem, gadałem z Mateuszem.
Ja ostatnio sam cenę przywracałem tego Jera.
Okej, 44,50 z 89, czyli równe 50 oczek macie. To jest 15-centymetrowy jerk, więc też kawał mięsa na jesień. Kolor to jest Crystal Perch, natomiast w zakładce Top Deals to jest jedyna 15 w tej chwili, więc powinniście go znaleźć bez problemu.
Tak.
Plus taki fajny bajerek, ponieważ to jest jedna z moich ulubionych gum właśnie, jeżeli chodzi o gumy do uzbrojenia samemu, Ricky the Roach. Na tą dziesiątkę łowię i sandacze i szczupaki. 14 jest moją taką podstawową bronią często na szczupaka. Z 21 na 11 zł w tej chwili macie tak, za taki dwupak, więc 5,50 za gumę Westina, Ricky the Roach to jest bardzo dobra cena.
No, to śmieszne sosy. <clears throat> I duże coś na jesień, na duży troll, powiedzmy, czy na łowienie z łapki.
I kontynuując jesienią, tak, jeszcze jesienne przynęty.
Ja tą 37 normalnie łapałem z łapki, można nią rzucać.
335 gramów, więc do odważnych świat należy, więc tak jak Majki, słuchajcie, mamy tu też takich klientów Polaków, rzucają.
No. Fajna przynęta, naprawdę. Robi robotę łowienie na tą przynętę z ręki. Naprawdę uderzenia są niesamowite. Szczególnie jak łowimy nocą szczupaki, to potrafi wywalić na podłogę uderzenie szczupaka w tak dużą przynętę, bo pamiętajcie, że im większa przynęta, tym szczupak więc mocniej w nią wali, bo wie, że musi więcej użyć siły, żeby ogłuszyć ofiarę.
Musi zabić.
Tak, także to jest nie lada gratka.
179 zł wyjściowo, słuchajcie, a my tutaj obcięliśmy sobie stówkę. 79 zł. Taki swim bait.
179 obciąć stówkę. Nie, no to jest coś pięknego.
Tak jest, <laughs> 79.
Pięknie.
To nie, to znowu Kasper obciął. Ja się aż tak bałem, ja się troszeczkę bałem, u mnie troszeczkę było drożej, ale Kacper powiedział 79 robimy, nie?
Okej. Ty się tak grubo nie bawisz aż, tak? Dobra, a jak chcecie coś mniejszego, to Taki okoń po prostu dla was.
Taki perch shad, 6 dyszek wyjściowo, tutaj na sklepie też już 56, żeśmy gdzieś tam próbowali trochę ruszyć. Sporo tego jest, to jest bardzo dobra przynęta, słuchajcie. W tej chwili poniżej 50 oczek, czyli z 60 na 29 zł. Jeżeli ktoś nie jest tak odważny, żeby łowić na szczupaka 37.
A to jest... Nie, tak, no ale to jest w ogóle znowuż też bardzo dobra przynęta na sandacze, nie? Jeśli chodzi toniowe, ten perczyk. Także on się sprawdza i bardzo dobrze na szczupaczki i bardzo dobrze na sandaczyki.
No i to też jest line through, tak?
Dobra, i lecimy. To, co chcieliście, a my wam to oczywiście daliśmy, czyli
Słuchajcie, ja tutaj przygotowałem, ile mi blatu starczyło, więc są 19, są 16, 13, 11, 9, wszystkie praktycznie rozmiary.
legendarne herringi.
I tak, zaczniemy sobie od...
Może chwilę o herringu, tylko coś bym chciał powiedzieć, że nie wiem sam, ale jakbym miał stawiać, to najwięcej dużych szczupaków w swoim życiu złapałem na dwie przynęty.
Dawaj.
Jedną jest węgorz 30, a drugą jest na pewno herring 25.
To zaczniemy sobie. Tak dużych nie mamy, mamy 19 największe i 19 macie, słuchajcie, w kolorze Golden Ambulance tylko, czyli te, które mam tutaj, z 18,5 zł są przecenione teraz na 7,90. Więc naprawdę, słuchajcie, ja też, dla mnie to też jest przynęta...
Piękna cena. Piękna cena, Krzychu. Dla ciebie to jest strzał w kolano tak naprawdę, tak?
Dlaczego? Nie, też lubię herringi.
Że z takich cen
Ja z kolei herringami bardzo dobrze, tymi redheadami swojego czasu, znaczy no akurat na 11, nie na dziewiątki, to mam dziewiątkę, połowiłem na śmianówce bardzo dobrze sandacze, na przykład swojego czasu to była moja bardzo ulubiona guma.
małymi, tak? Ty się lubi... Tak. Wiele osób mówi, że dziewiątka, jedenastka to jest zabójcza broń na sandaczyki, tak?
Zdecydowanie.
Także mamy tutaj na przykład szesnastki, więcej kolorów, prawda?
Szesnastki mamy już więcej kolorów, jest kolorków na pewno 3, czyli Green Silver, czyli Dirty Roach i czyli Fire Tiger.
Klasyczny Fire Tiger to jest... No mów cenę, Krzych, od razu na dziewiętnastkę.
Czyli te, co są tutaj i szesnastki mamy w cenie z 15 zł 10 groszy na 6,90.
Piękna cena.
Więc też naprawdę, słuchajcie, no nie oszukujmy się, no Savage wypuszcza teraz nowego herringa, więc muszą się tych skoków trochę pozbyć, mogliśmy to kupić taniej, my teraz wy to możecie kupić taniej po prostu, to są super przynęty, no.
Piękna cena za szesnasteczkę. Szesnastki... No ale... Słuchajcie, no ale to ta szesnasteczka to jest uniwersał na sandaczyka, na szczupłego, tak z łapki, z opadu teraz na jesień. Petardina. Dobra, i co dalej? Jaki jest rozmiar?
Trzynastka będzie w Golden Ambulansie, w Pajku, w Green Silverze. Nie mam tu Golden Ambulance'a, tak?
Mhm.
Nie zmieścił się.
No, jest trzynastka.
I tu będziemy mieli z 9 zł na 4,5 zł, więc macie połowę cykniętą.
Połowę. No i dobra, i jeszcze mamy jedenastkę.
I jedenastkę mamy z 7,5 zł na niecałe 3 zł, 2,99. I dziewiątkę mamy z 5,50 na 2,50 za herringa Savage Gear Herring 4D Shad za 2,50.
Tutaj. 2,50. Wow.
Pierwszy raz chyba w historii takie coś.
Piękna pszczoła. Piękna pszczoła. Brawo Krzych, brawo Kacper, brawo Savage Gear.
Jeżeli chodzi o przynęty, słuchajcie, to jest tyle. Jeszcze dołączyła do nas nowa firma, jeżeli chodzi o Top Deala, firma Delfin. Za co dziękujemy, liczymy na jeszcze lepsze ceny, dlatego teraz możemy Wam zaproponować flagowy swojego czasu produkt marki Delfin, czyli wędkę Delfin Zandera.
Bardzo szybkie, bardzo suche blanki, lekkie wędki niesamowicie, z takimi fajnymi innowacjami. Tutaj zobacz, tu masz taki, widzisz, dostęp do blanku, trochę jak u nas w hardkorze, ale no tutaj jest lakier, widzisz, u nas to jest zrobione ten.
Mhm. No wiesz, no innowacja to jest domena pleciony, tak?
Ale delfin dorzuca, jak komuś niewygodnie, to delfin rzuca tutaj zatyczkę, taką maskownicę, zaślepeczkę.
A, zaślepka, ciekawe, no. Ale tutaj ciekawe są te przelotki mega, złote, nie?
Bardzo ciekawe, dlatego mówię, właśnie taka wędka innowacyjna mocno.
Gypsy Style ona się powinna nazywa.
<laughs> Gypsy style. No, także tak, tu zobaczcie.
No, fajnie, na bogato. Na bogato. Chcecie się przybiksować przy łowieniu sandaczy, to jak najbardziej.
Zobaczcie, jaki fajny spigocik. To jest wędka z dość wysokiego modułu węgla.
Mhm, fajne.
Zobaczcie, tutaj mamy jakiś taki uwen na spigocie.
Mhm. Nie no, umówmy się, dopóki te wędki nie były przecenione, to sporo osób z samej plecionej je kupowało, nie? Tutaj naszych pracowników, tak?
Parę osób tak, parę osób nie miały, tak.
Sobie je cenią, więc to są naprawdę bardzo poprawne sandaczowe kije. Zresztą one się nazywają Zandera.
Dokładnie. Zandera się nazywają.
Delfin Zandera.
I są, przygniemy, damy radę coś pokazać, myślisz?
No, Łagus miał nam pomóc i co?
Szczytowo mocno, tak, tutaj i tutaj oczywiście zapas mocy.
Ale jest moc. No to jest...
Jest mocy dużo.
O Jezu, ale jak? Poczekaj, nie jestem w stanie go utrzymać. Dawaj, ciągnij jeszcze raz.
No.
No jest fajna moc.
Jest mocy naprawdę, naprawdę dużo. O, śpiewa. Śpiewa. <laughs> Tak, także tak.
Fajna moc.
I tutaj Majki wspomniał Majki o tych przelotkach, to jest wszystko.
Niczym aktywista, śpiewak jest taki. Co to są za przelotki?
To jest jakiś patent delfinowski, natomiast to jest kwestia...
Oni sami stworzyli swoją przelotkę, tak?
Znaczy tu Seaguide się dopisuje, natomiast ja Seaguide'owskich nie widziałem takich tych, więc może uchwyt.
To... Ja też nie. Może to...
Musiałbym doczytać konkretnie, nie chcę tu w błąd wprowadzać, tak.
Oni ją zrobili u siebie w fabryce pewnie.
Słuchajcie, co to jest za patent? To jest patent, żeby ta przelotka ważyła jak najmniej, dlatego ta wędka może być bardzo lekka, bardzo szybka w tym momencie.
Mhm. Jakie to są parametry tych wędek, może byś powiedział, Krzychu?
Słuchaj, mamy cztery modele. Mamy dwa modele długości 2,10, jeden jest do 21 gram, drugi do 28 i mamy dwa modele długości 2,30 i tak samo analogicznie do 21 i do 28 gram.
Czyli klasyczne takie, <clears throat> wiesz, średnie ciężary, najbardziej lubiane przez wędkarzy, tak?
Tak, takie kije bardziej łódkowe na polską zaporówkę, tak, gdzie największy sandacz, jeden był podobno 65, ale już go wyłowili, więc teraz zostały tylko te 45 i to idealny kij.
Mhm. To mów o cenach, co tutaj się udało zrobić.
<laughs> Słuchajcie, zaczynały się takie od 404 zł do 438 najdroższe. U nas na Top Dealu poniżej połowy ceny, czyli od 199 do 219 zł. Oczywiście najmocniejszy, najdłuższy będzie najdroższy, słabszy.
Czyli połowa ceny, tak? Ucięte.
Połowa ceny, tutaj jest 50 oczek.
Mhm, pięknie.
I jeszcze Delfin dał nam możliwość zakupu podbieraków.
Podbieraki widzę takich.
I jest tu cała gama tych podbieraków, tylko też kilka znowu przygotowałem, bo
To taka klasyka, można powiedzieć, retro style, lata 90.
troszkę tak, czyli takie mamy mocno, ale nie takie bardzo lata 90.
Nie, no petardina, powiem ci.
ze względu na to, że masz tutaj gumę, tak?
Ale co to jest za materiał?
To jest aluminium, tego nie pomalujesz.
O! Słabo, do wędki elektrycznej się nie nada.
<laughs> Jest, słuchaj, ale ja ci mówiłem, że aluminium przewodzi prąd aluminium.
Kiedy w końcu jakiś producent zrobi miedziane? A, używasz do wędki elektrycznej?
No nie, mam w domu instalację aluminiową i mam z nią problemy, ale wiem, że przewodzi.
Aha.
Tak to jest spakowane, więc zobaczcie, bardzo, bardzo mobilne do pakisty czy cokolwiek.
Mhm.
I mamy tutaj kilka rozmiarów, kilka Kilka długości, kilka wielkości kosza.
Nie no, powiem ci szczerze, Krzychu, jestem zajarany tym, bo to jest taki powrót do klasyki, wiesz, z gumowaną siatką.
No, ale z gumowaną siatką, bo mam taką klasykę, klasykę też mam. Taką z siatką, siatką.
Naprawdę jest to super opcja, sobie sam coś takiego na łódeczkę wezmę.
Na ten przykład, ten podbierak akurat, który trzymam w ręku, czyli to jest duży 70 na 70, gumowany ze 146 zł na 95 zł, więc to jest bardzo dobra oferta według mnie.
Mhm.
Ja pamiętam, że jak na Marywilu kiedyś kupowałem taki tam Jacksonowski czy coś, to na Marywilu 10 lat temu podobny bardzo podbierak kupowałem za 90 zł, tak?
Ale bez gumowanej siatki.
Z gumowaną siatką już wtedy, właśnie dlatego 90, bo tak to były, wiesz, około 6 dych, nie?
Aha. Dobra. Dobra, weź pokaż to, bo on jest wydłużany, prawda?
On jest tak, one są teleskopowe, macie teleskopową rączkę, także całkiem, nawet i na brzeg, i do większej rybki.
On... A jeszcze można go wydłużyć, ej. Ej, to jest naprawdę petarda. Zobaczcie, co Krzychu tu odwalił, nie?
Zobaczcie.
No.
Długości sztycy mam tutaj jakieś? Nie mam tutaj, mam.
Nie no, słuchajcie, zobaczcie, tu jest aluminium władowane.
250.
Za tak długi podbierak, poniżej stówki. To tylko Pleciona Top Deals, mordy.
Także tak, tutaj macie bardzo mocne to całe trzymanie, tak, to też jest wszystko metalowe. W ten sposób się to, w tę stronę, w ten sposób się to składa, tak, tutaj składacie, więc mówię, do bakisty czy cokolwiek. I ten kosztuje 95 zł.
No mamy mniejsze podbieraczki jeszcze oczywiście tutaj, tak?
Mamy mniejsze, właśnie chciałem Ci pokazać, bo jeszcze mamy inny rodzaj, mamy też właśnie takie klasyczne, klasyczne, bardzo klasyczne, mianowicie z siatką siatkową. Oczywiście troszeczkę tańsze.
Aha, to jest siatką siatkową.
Tak, ten przykładowo
Do połowu żywca, czy coś takiego na przykład, czy do karpie.
to jest 79 zł ze 122.
Okej, czyli dwie dyszki taniej jest z taką siatką.
Tutaj jest, tutaj tak, i tutaj jest 30-35%.
Mhm. No a tu podbierak już w ogóle będzie tani, petarda.
To jest mega tani, bo to jest siatka, najniższy model.
Mhm.
Siatka plastikowa, uchwyt plastikowy i ten podbierak mały kosztuje, to jest ten, to jest z 61 na 39,90, także taki do plecaczka.
39,90 to jest piękna cena. To jest piękna cena.
Słuchajcie, nieraz jest tak, że nie liczycie na jakieś nie wiadomo jakie łowienie, ale ten podbierak powinien być. Słuchajcie, to jest taki podbierak, że on jest, tak naprawdę jesteście w stanie go wsadzić, nie wiem, przytroczyć do plecaka, do paska gdziekolwiek, wrzucić do plecaka luzem.
Wszędzie mieć włożony.
Taki mobilny za 39 zł podbieraczek.
No. I 39 zł, no.
I oczywiście przejrzyjcie, słuchajcie, nie przygotowałem wszystkich, bo to by był las podbieraków i nie byłoby o czym mówić.
Przejrzyjcie ofertę Top Deals na naszej stronie, bo cały czas są uzupełnienia, różne zmiany cen, także warto sobie wejść w całą ofertę przejrzeć, tak?
Przejrzyjcie ofertę, tak, tych podbieraków. No i jeszcze moje osobisty zawód troszeczkę, bo wędka, która się nie sprzedawała jakoś wybitnie dobrze, a jest w naprawdę dobrej cenie, jest...
Jak? Przecież my ją wyprzedaliśmy, wariacie.
To ona przyszła 3-metrowa?
Tak, on...
Nie, 2,70 wyprzedaliśmy.
Aha, 2,70, dobra.
3-metrowa. Cena, nie wiem z jakich, no...
Okej, masz rację, 2,70 została wyprzedana, tak.
Cena z jakich przyczyn, nie wiem dlaczego skoczyła w górę. Ja postanowiłem, ponieważ mamy jeszcze trochę, postanowiłem ją przywrócić do Top Deala i jeszcze dyszkę urwać, ponieważ ta sprzedaż była niezadowalająca dla mnie.
No tak, czyli ci, co nie kupili tej 2,70, która się wyprzedała, tak, do 30, mogą kupić 3-metrową boleniówkę.
Mhm. 3,04 do 30 gram, Vendetta, czyli seria Venerate, przepraszam. Seria ta biała od Abu, typowa boleniówa 3-metrowa z zapasem w dole.
Dawaj, lecimy z nim. Piękne, piękne, klasyczne ugięcie.
I teraz 119 zł za 3-metrową boleniówkę. Słuchajcie, na jesień pod cykady, pod większe woblerki myślę, że na pewno sprosta.
Z brzegu tak, no, ale ma moc w dole, nie?
Ma dużo, bardzo mocy dużo w dole ma.
Nie, naprawdę.
Zaraz złamiesz.
Jak? Nie złamię, no co ty. Widzicie, to jak się bawię tą wędką.
Widzieliście, on mnie prawie okręcił tą wędką.
No, mów cenę, mów cenę.
Kurde, waży 120, ponad 120 kilo.
119, tak?
361 wyjściowo, 119 w tej chwili.
Petarda, petarda, petarda.
66 oczek.
Brawa dla Krzycha.
Bierzcie póki są. <laughs> Bierzcie póki są, bo zaraz nie będzie.
Uuu, ej, to Krzychu ją przywrócił do Top Deala, nie? Bo ona już wyleciała z Top Deala, kurde. Yo.
Zaraz skończymy film i pewnie dostanę tutaj zza kamery bęgi małe, ale trudno, się ryzykuje.
Okej. Dzięki w takim razie, że byliście z nami, tak? W dniu dzisiejszym.
Dziękujemy, tak. Słuchajcie, wpadajcie, śledźcie Top Deala, śledźcie nasz newsletter, mailing. Pamiętajcie, że jak macie mailing, jesteście, wiecie, pierwsi.
Dokładnie. Także mordeczki, korzystać z Top Deala, w szczególności, słuchajcie, herringi, bo to jest towar limitowany. Oczywiście nie zapomnijcie do każdego zamówienia dorzucić miareczki, hype'a, no i oczywiście dla kolekcjonerów zestawy sliderów.
Idźcie na ryby, nie siedźcie w domu, bo żrą teraz jak wściekłe. Wszędzie ludzie mówią.
Także mordy, bawić się, korzystać i do następnego Top Dealsa łapy w góry, komentarze w dół. Elo!